To pora na teraz na pytania naszych słuchaczy. Chodzą plotki, że po wyborach do Parlamentu Europejskiego pozbędziecie się Grzegorza Brauna i na przykład wymienicie na suwerenną Polskę. Jak pan się do tego odniesie?
Są to plotki fałszywe. Takich planów nikt nie ma, nikt nie przygotowuje. My zajmujemy się rozszerzaniem Konfederacji, a nie planowaniem czystek, podmian czy czegoś w tym stylu.
Kolejne pytanie, czy propozycja resetu konstytucyjnego, którą pan rzucił w styczniu tego roku, była dyskutowana z politykami różnych opcji w kuluarach sejmowych? Jeśli tak, to z jakim odzewem pan się spotkał?
Wszystkie opcje dostały propozycję dyskusji nad tą, takiej oficjalnej spotkań, nad tą propozycją. Z tej propozycji skorzystał jak do tego momentu tylko prezydent, więc na taką poważną dyskusję nie ma za bardzo zainteresowania.
W tej kadencji nie ma szans na reset konstytucyjny?
Natomiast moim zdaniem niestety nie, natomiast może w następnej, natomiast nieoficjalnie ta propozycja jest dobrze oceniana. I moim zdaniem właśnie dlatego, że jest dobrze oceniana, to nikt nie chce na ten temat oficjalnie dyskutować. Dlatego, że w polityce demokratycznej jest tak, że kiedy jakaś partia zaproponuje coś mądrego, to oni zrobią wszystko, żeby tego nie pochwalić. Więc nieoficjalnie posłowie mówią, to jest dobre, to jest godne uwagi, fajnym pomysłem wyszliście, no rzeczywiście to...
Czyli nie poprzemy, bo to nie nasze?
Nie, oni nawet nie chcą o tym dyskutować.
Kolejne pytanie. Przed wyborami 15 października zapewnialiście, że nie będzie koalicji Konfederacji z PiS-em.
No i słowa dotrzymaliśmy.
Tymczasem kto idzie razem do wyborów samorządowych w Poznaniu czy w Bydgoszczy? Tak wam naprawdę do siebie blisko? Jak się negocjowało z partią prezesa Kaczyńskiego miejsca na listach?
Nie negocjowaliśmy z partią prezesa Kaczyńskiego.
To dlaczego jesteście na wspólnej liście?
To są indywidualne działania polityków Nowej Nadziei. To nie było autoryzowane przez władze całej Konfederacji w tych miastach konkretnych.
No ale nie wyrzuciliście tych działaczy na przykład z partii.
To trzeba z wyrozumiałością trzeba podchodzić do działań, które nie są w pełni uzgodnione, dlatego że naszą rolą w kampanii samorządowej i w wyborach i w ogóle w polityce jest poszerzanie swojego poparcia, swojego oddziaływania, a nie pozbywanie się kadr, które czasem zrobią coś nieuzgodnionego.
Nie było żadnej reakcji. <laughs> Okej.
Natomiast te porozumienia w mojej ocenie bardzo słabo wynegocjowane były lokalnymi porozumieniami zawartymi przez polityków Nowej Nadziei z niektórymi politykami PiSu i one nie miały ani w Bydgoszczy, ani w Poznaniu stempla poparcia władz Konfederacji.
Czyli pan nim nie kibicuje, nie chce pan, żeby ci politycy weszli do organów samorządowych.
Życzę jak najlepiej wszystkim kandydatom ze wszystkich składowych partii Konfederacji, z Korony, i z Nowej Nadziei, z Ruchu Narodowego, z Bezpartyjnych Samorządowców i ludziom niezależnym. Natomiast w Poznaniu został wystawiony nasz własny komitet wyborczy pod szyldem Konfederacji. W Bydgoszczy tam konkurencji nie ma akurat.
Natomiast przede wszystkim ta nasza zapowiedź, że nie zrobimy koalicji, no to w oczywisty sposób dotyczyła polityki ogólnopolskiej. Natomiast na poziomie lokalnym, żeby było jasne, ja nie jestem z zasady przeciwny robieniu na poziomie lokalnym jakichkolwiek porozumień, natomiast one muszą być dobrze wynegocjowane i one powinny być uzgodnione z władzami Konfederacji.
Okej.
To jest zarzut, a nie to, że to jest z PiS-em albo z kimś innym, bo sensowni ludzie
Kolejne. A te porozumienia w Bydgoszczy i Poznaniu były czy nie były uzgadniane z władzami Konfederacji?
nie były.
Nie były. Kolejne pytanie.